W ramach zmian w naszym szpitalu, nowych inwestycji w blok operacyjny i oddziały naszego szpitala, staramy się stale rozszerzać ofertę zabiegów, które proponujemy naszym pacjentom. Od kilku tygodni rozszerzamy zakres zabiegów laparoskopowych. Do tej pory zabiegi, które były wykonywane techniką laparoskopową, to były najczęściej zabiegi usunięcia pęcherzyka żółciowego. Jest to zabieg podstawowy w chirurgii ogólnej, który jest już standardowo wykonywany techniką laparoskopową, natomiast od kilku tygodni możemy zaoferować naszym pacjentom zabiegi z innego zakresu, na przykład operację przepuklin techniką laparoskopową, operacje onkologiczne techniką laparoskopową, takie jak usunięcie guzów jelita grubego, odbytnicy, a także wszystkie inne operacje z zakresu chirurgii jamy brzusznej. Technika laparoskopowa posiada wiele zalet. Zaletą chirurgii laparoskopowej jest krótszy czas rekonwalescencji po operacji. Pacjenci odczuwają mniej bólu ze względu na to, że uraz, który zadajemy, rana na brzuchu jest o wiele mniejsza. Dzięki temu szybciej wracają do formy, mogą się szybciej rehabilitować, szybciej wychodzą ze szpitala. Natomiast zabiegi laparoskopowe nam jako chirurgom dają też możliwość lepszego wglądu w pole operacyjne. Widzimy wszystko w przybliżeniu, powiększeniu, jesteśmy w stanie wykonać zabieg o wiele dokładniej. Stąd też same zalety, jeżeli chodzi o chirurgię onkologiczną, którą będziemy ambitnie rozwijać w naszym szpitalu. Jeżeli chodzi o kwalifikacje do zabiegów laparoskopowych, zabiegi są wykonywane po kwalifikacji wykonywanej przez chirurga, który przyjmuje pacjenta do operacji. Nie ma ścisłych reguł, który zabieg może być wykonany techniką laparoskopową, a który nie. Oceniamy pacjenta indywidualnie w zależności od jego stanu ogólnego, chorób towarzyszących, choroby, którą mamy leczyć chirurgicznie, i stwierdzamy, czy ten pacjent może być operowany laparoskopowo, czy nie, ze wskazaniem zawsze takim, że chcielibyśmy jak najwięcej zabiegów zrobić techniką laparoskopową, a nie otwartą, tak żeby nasi pacjenci mieli większy komfort.
Jeżeli chodzi o możliwości leczenia techniką laparoskopową, to jest praktycznie zakres całej chirurgii jamy brzusznej. Trzeba pamiętać o tym, że zabiegi laparoskopowe są technicznie trudniejsze niż chirurgia klasyczna, więc nie zawsze udaje się i nie zawsze da się pacjenta zoperować wyłącznie techniką laparoskopową, ale dążymy do tego, żeby tak było w jak największym odsetku przypadków, które operujemy. W technice laparoskopowej wykonywane są też zabiegi ostrodyżurowe. Usunięcie wyrostka robaczkowego to jest taki podstawowy zabieg, natomiast staramy się już też w tej chwili zaopatrywać na przykład perforację przewodu pokarmowego techniką laparoskopową, co znacznie skraca czas rekonwalescencji i zmniejsza szczególnie dolegliwości bólowe, które występują w przebiegu takiej choroby. Hospitalizacja, w zależności od tego, jaki to jest zabieg, ale zwykle trwa co najmniej 1-2 dni krócej niż po zabiegu wykonywanym techniką klasyczną. Ze względu głównie na to, że pacjent jest w stanie szybciej się rehabilitować. Już następnego dnia po zabiegu operacyjnym pacjenci z reguły funkcjonują normalnie, są w stanie chodzić i te zabiegi rehabilitacyjne są zdecydowanie bardziej o rozszerzonym zakresie niż po chirurgii otwartej.